Cześć! Jakiś czas temu opowiadałem o tym, czy masaż boli i od czego to zależy. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, czy masaż powinien boleć, bo to też jest różnica. Panuje takie przeświadczenie wśród pacjentów, a przynajmniej wśród tych, których masuję, że masaż powinien boleć. Musi trochę poboleć, bo inaczej to nie ma efektów. Albo właśnie, no za słabo pan robi, ja nie czuję bólu. I to... Skąd to przeświadczenie? Nie do końca wiem. Ale dobra. Według reguły Arta Schulza, której się uczyłem na zajęciach z masażu, wychodzi na to, że tak, słabe bodźce nie poprawiają procesów życiowych i jakby nie polepszają sytuacji. Średnie bodźce polepszają sytuację, są powiedzmy zdrowotne, takie optymalne. Silne bodźce nie przynoszą skutków albo powodują paradoksalne skutki. I bardzo silne bodźce mogą powodować utratę zdrowia lub nawet życia. I wniosek z tego był taki, że według tej reguły średnie bodźce są tymi najoptymalniejszymi, najlepszymi. No dobra. Średnie bodźce to wydaje mi się, że jakby to w skali umieścić bólowej, czyli od 0 do 10, gdzie 0 to jest 0 bólu, a 10 to jest największy ból, jaki mieliście w życiu. To jeżeli by to w skali umieścić, to myślę, że to jest tak pomiędzy czwórką a szóstką, może siódemką. Myślę, że w tym przedziale to będą te średnie bodźce. Silne to będą już tak właśnie od siódemki, ósemki do dziewiątki i bardzo silne to 10 i wyżej, że przesuwamy tą granicę naszego życiowego największego bólu. I dobra, ogólnie zgadzam się z tą regułą. Średnie bodźce, ogólnie rzecz biorąc, myślę, że są najlepsze. Jednak z mojej praktyki i tak jak obserwuję też innych masażystów, też jak wykonują terapię i tak dalej, wychodzą wnioski, że okresowo raz na jakiś czas można wprowadzić silne bodźce. I te silne bodźce przynoszą dodatkowe dobre skutki. O co mi chodzi? Ja na przykład, jak mam pacjentkę w piątki, miałem pacjentkę i w piątek, czyli sobota, niedziela, kompletny relaks, nie miała zabiegów, to trochę ją bardziej cisnąłem. Miała tak okropny ból tam w dwóch miejscach i przed tym weekendem to sobie pozwoliłem trochę przekroczyć tą granicę. Myślę, że to było takie między 8 a 9. To nie był cały masaż, żeby nie było. To nie było całe tam 15-20 minut ciśnięcia tego jednego miejsca, aż pacjentka straci przytomność. Nie. To było spokojne przemasowanie, dojście do tego punktu, trochę dociśnięcie, kilka sekund, 5, 10, 15, nie więcej i znowu całość przemasowana, spokojnie i potem znowu do tego oczywiście dochodzi oddech pacjentki, który też jej pomagał rozluźniać i po weekendzie o wiele lepiej się czuła niż wcześniej. Tak jak miała wcześniej cały tydzień miała zabiegi, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, to troszeczkę pomagało po każdym masażu, ale to nadal bolało, to nadal było nawet pod dotykiem tkliwe. I dopiero po weekendzie, gdy właśnie w ten piątek zastosowałem takie silniejsze bodźce, to dopiero w poniedziałek poczuła taką wyraźną różnicę na lepsze. I to właśnie nie pierwszy przypadek, kiedy właśnie takie chwilowe, okresowe, silne bodźce zastosowane w dobrym momencie, bo gdybym zastosował je, nie wiem, we wtorek, a potem w środę, czwartek, piątek znowu normalnie masował, myślę, że nie byłoby też takiej dużej różnicy. I tutaj właśnie ten czas na regenerację dużo pomógł, bo to były całe 2 dni, które 2,5 dnia, bo pacjentka była na popołudnie. Także sobota, niedziela i do południa w poniedziałek miała totalny luz, więc myślę, że ten czas też dobrze zrobił. Także Zachęcam też masażystów, żeby czasami pozwolili sobie na lekkie przekroczenie tej szóstki, siódemki i trochę dociśnięcie pacjentów, byle nie zemdleli. I pacjenci czasami musi poboleć, ale to nie jest reguła. Jeżeli masaż Was nie boli, to nie znaczy, że on nie przyniesie skutków. Wystarczy na dobrą sprawę, że przekrwimy skórę, powierzchownie ją rozmasujemy i w wielu przypadkach to też już przyniesie spore efekty. Także nie nastawiajcie się, że masaż musi boleć, musicie mieć, nie wiem, sińce, następnego dnia nie możecie się ruszyć i tak dalej. To nie jest wyznacznik dobrego masażu. Dobra, tyle ode mnie, dzięki i do następnego razu. Cześć!